Witam serdecznie z Krakowa. Jesteśmy na Kazimierzu przy ulicy Szerokiej. Jest komisariat policji pierwszy, na który został zawezwany w dniu dzisiejszym na przesłuchanie Piotr.
To akurat zdążę się przemówić.
Piotrze, dwa słowa, jakbyś mógł dla widzów Wideokodu powiedzieć, w jakiej sprawie zostałeś tutaj zaproszony w dniu dzisiejszym.
Dobrze. Dzień dobry wszystkim. Zostałem tutaj zaproszony w związku z wydarzeniami, które miały miejsce 9 grudnia ze strajkiem dla klimatu, o którym było w sumie dość głośno w mediach. Wtedy policja postanowiła spacyfikować młode dziewczyny, młodych chłopaków, używając po prostu brutalnej siły na pokojowym proteście. No i dzisiaj tutaj jestem wzywany, ponieważ rzekomo zaszkodziłem środowisku, używając megafonu oraz nie wykonałem poleceń funkcjonariusza. Ten drugi zarzut jest wybitnie kuriozalny, ponieważ obecnie również toczy się w prokuraturze postępowanie przeciwko tym funkcjonariuszom, którzy prowadzili wtedy wobec mnie czynności. Także ja oskarżyłem policję, policja oskarża mnie 2 tygodnie później. Po prostu groteska.
Czyli po prostu Polska dzisiaj. Co tutaj możemy...
Dokładnie tak. No ciężko się <laughs> nawet dziwić z tym wszystkim, co się dzieje ostatnimi dniami.
Dobrze, no to trzymamy kciuki wobec tego, żeby to sprawnie, szybko i pozytywnie dla ciebie.
Dziękuję. Lecę.
Piotrek, pamiętaj, że nigdzie nie będziesz szedł sam.
Dzięki.
Jak widzicie Państwo, przed komisariatem zebrała się niewielka grupka, ale to ilość przeszła w jakość. Po prostu przyjaciele Piotra, którzy chcą być z nim. I tak jak przed chwilą słyszeliście Państwo, wołali: Piotrze, nie będziesz szedł sam.
Nie, jeszcze na to nikomu nie było. Chociaż nie, on odszedł.
O, no, to macie.
Mam. Załatwiłam sobie.
A rozumiem, dobrze, to idę do was. Tak.
Piotr nakreślił nam całą sytuację. Ja powiem od siebie, że relacjonowałem dla Państwa również ten marsz. Marsz został zablokowany na placu Matejki. Policja użyła wtedy kordonów.
Witam.
Dobrze, to ja wrócę jeszcze.
Nie jest nas tutaj dzisiaj dużo.
Posłuchajmy organizatorów.
Temat strajków i zgromadzeń już trochę ucichł, emocje opadły, dlatego dziękuję wszystkim Wam, którzy dzisiaj tutaj przyszli. Jest to dla mnie bardzo ważne, bo dzisiaj za drzwiami tego komisariatu jest przesłuchiwany mój chłopak Piotrek. Dlaczego? 9 grudnia zeszłego roku na spacerze dla przyszłości wspólnie protestowaliśmy przeciwko bezkarności bezczynności rządzących wobec zmian klimatycznych. Policja uznała, że Piotrek, protestując wtedy z megafonem, zaszkodził środowisku. Oczywiście panów policjantów to prawo nie dotyczy i kiedy krzyczą na nas z zelradów i z megafonów, to środowisku nie szkodzą. No, ale tak to jest w tym kraju niestety. Zarzut, który policja stawia Piotrkowi, jest absurdalny i wyssany z palca. Ta sytuacja to nic więcej jak przykład tego, jak państwo rękami policji zastrasza aktywistki i aktywistów. 9 grudnia krakowska policja potraktowała protest strajku kobiet i młodzieżowego strajku klimatycznego ze szczególną brutalnością. Zamknęli nas w kotle, by później popychać ludzi, wyrywać ich z tłumu, a jednej z osób, która nawet nie uczestniczyła w zgromadzeniu, ale była przypadkowym przechodniem, wykręcili ręce tak bardzo, że krzyczała z bólu, a na następny dzień musiała udać się na szpitalny oddział ratunkowy. Piotrek z tłumu został wyrwany za szyję. Policjant zrobił to z tak wielką siłą, że momentalnie straciłam go z oczu. A dlaczego to wszystko? Skąd ta cała brutalność policji? Bo chcieliśmy przejść chodnikiem, ale niestety przechodzenie chodnikiem jest nielegalne w państwie PiSu. Niestety policjantów nie interesuje prawo, a tylko bezrefleksyjne wykonywanie poleceń rządzących. Funkcjonariusze policji biją na ulicach kobiety, które walczą o swoje prawa, a jednocześnie ochraniają zgromadzenia Kaczyńskiego.
Powiedziałam, że państwo rękami policji zastrasza aktywistów. No ale to nie jest tak, że to jest tylko wina policji. No nie. Bo to nie tak, panowie policjanci, że na demonstracji każdy z was ma słuchawkę w uchu i po drugiej stronie tej słuchawki siedzi Kaczyński i każdemu z was personalnie daje rozkazy. Nie. To, żeby złamać rękę dziewczynie w Warszawie, to była personalna decyzja jednego z was. To, żeby niosąc Piotrka do radiowozu dusić go, to też była personalna decyzja jednego z was. Badania pokazują, że zaufanie dla policji w ostatnim czasie drastycznie spadło. I to nie jest wina PiSu, wy sobie na to sami zapracowaliście. Sprzeciwiacie się na Twitterze mowie nienawiści wobec policji. Już wspominam, jak bardzo absurdalne jest to stwierdzenie. Ale jak możecie dziwić się ludziom? Jak mają was nie obrażać, skoro za demonstrowanie dostają gazem po oczach? Nie było wam wstyd, gdy wasi warszawscy koledzy wlekli po ziemi staruszkę z tęczową torbą? I w ogóle tak na marginesie, to zanim skończyłam pisać te słowa, to warszawscy policjanci zdążyli kolejny raz zatrzymać groźną przestępczynię babcię Kasię za to, że spokojnie stała sobie z transparentem i postawić ją przed sąd w trybie przyspieszonym. I wszyscy ci policjanci, każdy około 1,80 m wzrostu, 90 kg żywej wagi, twierdzili, że babcia Kasia ich pobiła. Oczywiście jest to śmieszne, bo każdy człowiek z zdrowym rozsądkiem oczywiście nie uwierzy w to, że staruszka pobiła czterech wielkich chłopów. No ale to jest tylko przykład na to, jak policjanci manipulują faktami, a często zwyczajnie kłamią, żeby odebrać wiarygodność aktywistkom i aktywistkom. I myślę, że to jest dobry moment, żeby krzyknąć: Policja kłamie! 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 A więc tak. Tak jak Peja 26 lat temu, ja też marzę o tym, żeby na widok policjanta odczuć ulgę i poczuć się bezpieczną. No ale jak mam to zrobić, skoro gdy wychodzę na ulicę, żeby walczyć o moje prawa, to któryś z was może połamać mi kości? Jak mam to zrobić, skoro nawet posłanki chronione immunitetem poselskim nie uniknęły przemocy z waszej strony?
Naprawdę, gdy wykorzystujecie swój mundur, żeby stosować przemoc bez żadnych konsekwencji.
Uwaga, uwaga! Tu policja. Udział w niezgłoszonym zgromadzeniu jest zakazany.
Mamy prawo protestować!
Rozejście.
Mamy prawo protestować! Mamy prawo protestować!
Uwaga, uwaga! Tu policja. Udział w niezgłoszonym zgromadzeniu jest zabroniony. Prosimy o rozejście się.
Mamy prawo protestować! Mamy prawo protestować!
Mamy prawo! Ja apeluję do pana policjanta o nieszkodzenie środowisku, bo za to można tutaj odpowiadać, także ja bym nie ryzykowała. Pan policjant mi przerwał, więc dokończę. Gdy wykorzystujecie swój mundur, żeby bez konsekwencji stosować wobec nas przemoc, to jesteście zwykłymi bandytami. A ci z was, którzy nas nie biją, ale patrzą na to, jak wasi koledzy nas biją i nie reagujecie na tę przemoc, to jesteście po prostu współwinni. Stop przemocy policyjnej! Stop
Przemocy policyjnej!
Stop przemocy
Policyjnej! Stop przemocy policyjnej! Stop przemocy policyjnej! Stop przemocy policyjnej!
Jeszcze jedna sprawa.
Uwaga, uwaga! Tu policja.
Mamy prawo
Udział w niezgłoszonych zgromadzeniach
Protestować!
Mamy prawo protestować!
Mamy prawo
Protestować! Mamy prawo protestować!
Jeszcze jedna sprawa. Dzisiaj nie ma tu z nami naszej dobrej przyjaciółki, Magdy Dropek, która tak jak Piotrek 9 grudnia na spacerze dla przyszłości została zaniesiona przez jednego z policjantów do radiowozu. Również ma problemy z policją i teraz przeczytam słowa od niej. Nie mogę tu dziś być, bo źle się czuję. Ostatnio choruje moja rodzina, chorują znajomi, przyjaciele, których na żywo nie widziałam od dawna. W tej chorobie, która nas od roku otacza, najgorsze jest to, że całkowicie odbiera siły. Każdy krok to walka. Czy wrócimy do pełni sił po chorobie? Czy jeśli zachoruję, to będę miała jak do tej pory siłę, by upominać się o godność, szacunek, równe prawo? Jako biseksualna kobieta, jako mieszkanka Krakowa, jako obywatelka, która płaci podatki, także na tych, którzy i które są narzędziem opresyjnej wobec wolności władzy.
Gdy słyszę o kolejnych przesłuchaniach, rozprawach, gdy widzę filmy i zdjęcia z demonstracji, to najbardziej porusza i oburza mnie, gdy dotyczą one młodych ludzi. Ludzi, dla których często są to pierwsze spotkania z systemem, który jeszcze potem wielokrotnie je wykluczy i będzie chciał pokazać właściwe w szeregu miejsce. W szeregu stoją m.in. ci powtarzający, że pomagają i chronią. Dziś pomagają, ale wsparcie, solidarność, empatia chronią, ale oddolnie budowane wspólnoty. Wyciągnięta po dokumenty, szarpiąca, popychająca ręka policjanta ani nie pomaga, ani nie chroni. Dziękuję, że się nie poddajecie. Uważajcie na siebie i dbajcie o siebie nawzajem. Zbierajcie siły. Może spróbujmy zagłuszyć tę bronią! Solidarność! Naszą bronią! Solidarność! Naszą bronią! Solidarność! Naszą bronią!
Solidarność naszą bronią!
A jak widzicie Państwo, sytuacja jest 1 na 1. Na każdego z demonstrantów przypada jeden funkcjonariusz Policji Państwowej.
Uwaga, uwaga, tu policja.
Mamy prawo protestować!
Mamy prawo protestować! Mamy prawo protestować! Mamy prawo protestować!
Mamy prawo protestować!
I zwyczajowo rozpoczynają się oględziny dokumentów.
Tak, tak.
Słuchajcie, uaktywniliście się tylko dlatego, że przyjechała kamera. Udajecie. Udajecie przez cały czas, I resztki honoru gubicie. I mówię to do policji. Mówię to do tych, którzy tutaj stoją przy nas i w tej chwili zbierają dane od osób, które mają prawo protestować. A przypominam wam, że wynika to wprost z artykułu 57 Konstytucji. Mamy do tego prawa i z tego prawa nie zrezygnujemy. I będziemy to zawsze wtedy, kiedy będziecie nękać nasze siostry i naszych braci. I czekam, kiedy okażecie swój honor i kiedy pokażecie swoją godność i kiedy zbuntujecie się przeciwko rozkazom, które wydaje wam kryminalista. Jak ktoś nie wie, o kim mówię, to o Kamińskim. I czekam, aż będziecie potrafić się zbuntować tak, jak zbuntowaliście się wtedy, kiedy chodziło o waszą kasę. Wtedy potrafiliście być solidarni, wtedy potrafiliście wspólnie stanąć w walce o waszą podwyżkę. Wtedy przez ponad miesiąc potrafiliście nie wypisywać mandatów. Wtedy byliście solidarni. Więc pokażcie, że nie tylko kasa jest dla was najważniejsza. Więc pokażcie wreszcie, że macie swój honor i macie swoją godność. I tyle do was.
Ja w ogóle mam pytanie do panów policjantów, dlaczego nie wchodzicie na mszę, żeby spisywać ludzi za nielegalne zgromadzenie, bo bardzo mnie to interesuje.
Ja pani wytłumaczę.
Okej, proszę.
Ja chętnie posłucham.
Tak? Okej.
I widzowie też prawdopodobnie.
Okej. Biorą Państwo udział w niezgłoszonym zgromadzeniu.
To nie jest
Ponieważ nie mają...
To zgromadzenie
zgromadzenie.
Ale
Jeszcze raz,
spontaniczne.
proszę pana, <clears throat>
panie Łukaszu, jeszcze raz przypominam, to nie jest żadne zgromadzenie.
to ja panu powiem. Czekaliśmy, póki jeszcze nie przemawialiście, staliście.
Nie czekaliście na kamerę.
A nie, proszę pana, na żadną kamerę nie czekaliśmy.
No.
<clears throat> Dla mnie to przyjęło znamiona zgromadzenia, ponieważ zaczęliście skandować hasła, pani zaczęła przemawiać, więc dla mnie to już miało znamiona zgromadzenia, więc przystąpiliśmy do państwa. Na początku podaliśmy komunikaty, gdzie was ostrzegaliśmy i wzywaliśmy do rozejścia się, państwo się nie zastosowali. W związku z tym, że bierzecie udział w niezgłoszonym zgromadzeniu, przystąpiliśmy do legitymowania. No i tyle.
Minuta lansu policji w mediach społecznościowych, bardzo fajnie, nie ma to najmniejszego sensu.
Ale jak, panie policjancie, jak ksiądz przemawia w kościele i jest za dużo osób, czemu przyjeżdżacie?
Wszyscy o tym doskonale wiemy, policja jest śmieszna.
No czemu nie wchodzicie do kościołów, jak przemawia ksiądz i jest za dużo osób?
Tyle.
No ale przepis jest taki, że jest limit osób w kościele.
Zadała koleżanka pytanie, powiedział pan, panie Łukaszu, że pan odpowie na to pytanie. Nie zająknął się pan ani słowem.
No bo po prostu rozpędzacie te zgromadzenia, które wam nie pasują, taka prawda.
No słucham. Dlaczego nie legitymujecie, dlaczego nie sprawdzacie zgromadzeń w kościołach?
Jak są wezwania do kościołów, też jeżdżą policjanci.
Nie, nie jeżdżą.
Załatwiają to jeżdżą, no proszę pana, ja tego nie wiem.
Nie, nie jeżdżą. Mogę panu pokazać oświadczenia policji, która twierdzi, że nie będzie interweniować w takich przypadkach.
Ja wiem, że jeżdżą. No to...
O, Piotrek, opowiadaj.
Pan po przesłuchaniu?
Tak, już po przesłuchaniu przebiegło szybko. Zgodnie z założeniami odmówiłem składania wyjaśnień. Co ciekawe, pani policjantka jeszcze przed rozpoczęciem jakichkolwiek czynności, jak tylko usiadłem na krześle, oświadczyła, że będzie kierować wniosek o ukaranie do sądu. Także tak naprawdę no, dzisiejsza czynność była bez sensu, bo niezależnie co bym powiedział, pani już i tak miała obraz sprawy nakreślony i wiedziała, co będzie chciała robić. No tak niestety działa w dzisiejszych czasach policja. Chcą karać wszystkich za byle co na bezpodstawnych tak naprawdę zarzutach, bo sytuacja jest kuriozalna i groteskowa. Próbują po prostu zastraszyć młodych aktywistów, próbują nas zastraszyć, żebyśmy się bali już więcej przychodzić, żebyśmy się bali robić demonstracje, żebyśmy bali się walczyć o własne prawa. No ale to się nie uda. Ja się niczego nie boję. Nie boję się ich oskarżeń. Dziękuję.
Solidarność naszą bronią! Solidarność!
Naszą bronią! Solidarność! Naszą bronią! Solidarność! Naszą bronią!
Solidarność naszą bronią! Solidarność naszą bronią! Solidarność naszą bronią!
Solidarność! Naszą bronią!
Czekaj, ja może dziękuję wszystkim za przyjście.
Tak, to jest <laughs> nasz plecak.
Ja chciałem jeszcze tylko podziękować wszystkim za przyjście. Dziękuję za wsparcie. Naprawdę wiele to dla mnie znaczy, że jesteście tutaj ze mną. I co? I tyle. Dziękuję wszystkim.
Dziękujemy.
Baterię
Okej.
Dobra.
Nie mam, bo elektronika padła. Cześć.
Bo ty nie masz
Jak widzicie Państwo, już zakończyło się przesłuchanie Piotra i my będziemy się żegnać. Demonstracja dobiega także końca.
Wszystkie trzy zgromadzenia.
Pozdrawiam serdecznie z Krakowa, z ulicy Szerokiej. Mówił dla Państwa Krzysztof Nowak, VideoKOD. Do zobaczenia.